Startówki kojarzą nam się w ostatnich latach głównie z modelami takimi jak Nike Alphafly czy Adidas Adios Pro, modelami, których podeszwy trzymają się bardzo blisko limitu World Athletics, czyli 40 mm grubości. Trochę w cień odeszły bardziej klasyczne buty, które jeszcze kilkanaście lat temu nikogo by nie zdziwiły. Nike jednak postanowiło poniekąd połączyć te dwa światy, stworzyć buty, które będą wykorzystywać najnowsze technologie, ale jednocześnie będą miały cieńszą podeszwę, a swoim kształtem przypominać będą kolce lekkoatletyczne.
Sometimes you gotta pray for a victory.
I tak powstały Nike Streakfly 2.
Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window.
Zacznijmy od tego, do czego te buty zostały stworzone.
Now it's
Nike Streakfly 2 to ultralekkie startówki przeznaczone przede wszystkim na krótkie dystanse, czyli takie 5-10 km, choć moim zdaniem najlepiej sprawdzą się nawet na jeszcze krótszych, intensywnych odcinkach. No i zdecydowanie nie są to buty dla początkujących. Ich budowa bardzo wymaga dobrej techniki biegu i całkiem szybkiego przebierania nogami. Ale zanim o tym, jak się w nich biega, technikalia. Cholewka to ultralekka, wyścigowa siateczka pozbawiona jakiejkolwiek struktury. Jest niesamowicie przewiewna i niemal przezroczysta, przez co zapewnia świetną wentylację, ale też praktycznie żadnego wsparcia bocznego. Zapiętek został jedynie delikatnie wzmocniony, a od wewnątrz wyłożony cienkim, pluszowym paskiem materiału, który lekko otula piętę i zwiększa komfort. Wiązanie standardowe, choć sznurówki są bardzo cienkie i raczej przeciętnej jakości. Już po kilku treningach odpadły mi z nich końcówki. Język ultra cienki, nie jest zintegrowany z cholewką, przez co łatwo się zawija i potrafi się przesunąć podczas biegu. Wkładka jest przyklejona do wnętrza buta, więc nie ma możliwości jej wyjęcia ani wymiany. Podeszwa środkowa to z kolei dwie warstwy pianki Zoom X, tej samej, którą znamy z butów z najwyższej półki w ofercie Nike. Między nimi umieszczono karbonową płytkę Flyplate, która odpowiada za sztywność i szybkie odbicie. Pod piętą 32 mm pianki, pod śródstopiem 28 mm pianki, co daje nam 4 mm drop. Daje bardzo dynamiczne i bezpośrednie odczucia. Podeszwa zewnętrzna ma spore pokrycie gumą pod śródstopiem, ale jest tutaj płaski, niski bieżnik zapewniający dobrą przyczepność na asfalcie. Pod piętą znajdziemy tylko takie dwa niewielkie kawałki gumy, a środkowa część podeszwy jest całkowicie odkryta. No i widać tutaj to charakterystyczne wycięcie odsłaniające karbonową płytkę. Nike Streakfly 2 w rozmiarze referencyjnym 42 waży zaledwie 133 gramy, a w moim rozmiarze 45 to tylko 145 gramów. Absolutna lekkość i poziom startowy w najczystszym wydaniu. Rozmiarówka standardowa, jak w większości marek 45 lub 11 amerykańskie są na mnie w sam raz.
Przejdźmy do moich odczuć z biegania i ogólnych zalet i wad butów Nike Streakfly 2. Pierwsza zaleta jest nie do przeoczenia po założeniu tych butów i jest to ich waga. Tak lekkich butów do biegania na pewno jeszcze nigdy nie miałem, no może poza kolcami, ale to inna historia. W moim rozmiarze 45 to 145 gramów, kosmicznie mało i zdecydowanie to czuć w trakcie biegu, a w zasadzie to nie czuć, bo ma się wrażenie, że nie ma się na sobie butów. Duży plus to również niezaskakująco dynamika. Pianka ZoomX w połączeniu z płytką karbonową daje naprawdę dużo, każdy krok to niczym lekki podskok na trampolinie. Biorąc jednak pod uwagę profil buta, takie pozytywne odczucia przyjdą tylko tym biegaczom, którzy lądują na śródstopiu lub palcach. Biegacze z pięty nie mają tutaj zdecydowanie czego szukać. Jeśli miałbym do czegoś porównać wrażenia z biegania w Streakfly 2, to byłyby to bardziej przystosowane dla zwykłego człowieka kolce lekkoatletyczne. Jest bardzo dynamicznie, rozpędzenie się jest bardzo łatwe, ale jednocześnie bieg jest dużo bardziej wymagający mięśniowo. No ale o tym jeszcze opowiem w sekcji minusów. Streakfly 2 mogą też się pochwalić całkiem niezłą przyczepnością, zwłaszcza jak na tego typu buty. Nawet na mokrym asfalcie stopy mi nie odjeżdżały, a branie ostrych zakrętów bez hamowania też nie sprawiało mi kłopotów. Przednia część buta jest obficie pokryta gumą, bieżnik też nie jest super płaski, to na pewno pomaga. Tylna część buta to te dwa małe kawałki gumy, no ale szczerze mówiąc równie dobrze mogłoby ich tam nie być, bo i tak pięta za długiego kontaktu z podłożem mieć nie będzie. To, co mnie zaskoczyło w Nike Streakfly 2, to wygoda. Jak na obuwie startowe to jest tutaj co najmniej nieźle. Cholewka dobrze dopasowuje się do stopy, a biorąc pod uwagę, jak lekki jest to materiał, a w zasadzie jak lekkie są te buty, to szybko można zapomnieć, że je się w ogóle na sobie ma. Do komfortu sporo dokłada miękkie wyłożenie zapiętka. Mamy tutaj tą taką poduszeczkę. A co mi się nie podoba? Wytrzymałość. Tak, są to bardzo szybkie i lekkie buty, ale idzie za tym wytrzymałość materiałów. Zrobiłem w tym modelu prawie 100 km i z przodu buta guma jest już trochę zdarta, sama pianka też ma trochę ubytków. I co dość dziwne, w jednym bucie odpadły mi końcówki sznurówki i to w obu końcówkach. Nie są to też zbyt stabilne buty, o ile przyczepność jest niezła, tak utrzymanie stopy w odpowiedniej pozycji jest już wyzwaniem. Nic dziwnego, cholewka nie ma praktycznie żadnej struktury, a podeszwa jest zoptymalizowana pod minimalizację wagi, a nie stabilność. Bardzo wąska podeszwa pod piętą jest tego doskonałym przykładem. No i ostatni minus, nie są to buty dla początkujących. Na pewno są dość wymagające mięśniowo. Mówi się, że to model startowy na 5-10 km, ale moim zdaniem dopóki nie jesteś biegaczem biegającym dychę w jakieś 35 minut i szybciej, to poszukałbym czegoś innego. W moim przypadku na zawody na 5 km w tych butach to byłaby spoko opcja, ale już przy dyszce w Berlinie, gdzie celowałem w okolice 40 minut, czułem, że było to dla moich mięśni za wiele. Ostatnie 3 km to była już mordęga.
Rzućmy jeszcze okiem na alternatywy dla Nike Streakfly 2. To buty o dość specyficznej budowie i przeznaczeniu, więc znalezienie odpowiednika proste nie jest. Mam jednak dwa modele, które moim zdaniem mają podobne zastosowania. Pierwszy to Adidas Takumi Sen 11. Podeszwa z pianki Lightstrike Pro, pręty z włókna szklanego, niski profil. To sprawia, że Takumi Seny świetnie sprawdzają się na szybkich treningach i startach do 10 km. Jest bardzo dynamicznie, ale też w moim odczuciu trochę bardziej twardo niż w Streakflyach. Takumi kosztują 900 zł, czyli jakieś 120 zł więcej niż propozycja Nike. Druga opcja to New Balance Supercomp Pacer, ale w wersji pierwszej dwójki już ewoluowały startówki bardziej na półmaraton. Jedynki były charakterem bardzo podobne do Streakflyów, płytka karbonowa, pianka Fuel Cell, świetna dynamika, ale też są to buty trochę bardziej przyjazne biegającym z pięty i początkującym. Obecnie trudno je dostać, ale jeśli gdzieś Wam się trafią, no to warto je rozważyć. Nike Streakfly 2 to bardzo dobre, a nawet świetne startówki na krótsze dystanse, ale raczej dla biegaczy średnio zaawansowanych, dla których wysokie prędkości to codzienność. Docenią oni lekkość, przyczepność i responsywność tego modelu. Wolniejsi biegacze mogą się tutaj poczuć trochę zagubieni, a wręcz przez budowę buta zrobić sobie po prostu krzywdę. Dla mnie, osoby biegającej piątkę w 19 minut i dychę w nieco powyżej 40, ten model to dobry wybór tylko na krótszy z tych dystansów, a jeszcze lepszy myślę, że na milę czy 3 km na bieżni. No ale takich zawodów za wiele nie ma. Jeśli dotrwaliście do końca, wielkie dzięki za oglądanie, dajcie suba, łapkę w górę i koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tych butach. Zapraszam też na mojego Instagrama i TikToka, a jeśli podoba Wam się to, co robię, możecie postawić mi kawkę na Buy Coffee 2. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Do zobaczenia w następnym wideo.
Pacino. Uh-huh, uh-huh.